OPPO A40m to smartfon o militarnym standardzie wytrzymałości, wyjątkowo odporny na wstrząsy i uszkodzenia. Telefon ma ekran o przekątnej 6,67 cala. Dzięki szczytowej jasności 1000 nitów treści są wyraźne nawet w pełnym słońcu, a częstotliwość odświeżania wynosząca 90 Hz zapewnia płynne wyświetlanie filmów i gier. Bateria o pojemności 5100 mAh pozwala na długotrwałe i intensywne korzystanie z telefonu. A jeśli potrzebujesz szybkiego doładowania, technologia SUPERVOOC umożliwia naładowanie baterii do 50% w zaledwie 30 minut. 256 GB pamięci wewnętrznej daje Ci mnóstwo miejsca na przechowywanie filmów i zdjęć. 8 GB RAM z możliwością rozszerzenia o dodatkowe 8 GB pamięci wirtualnej zapewnia płynne działanie telefonu, nawet przy jednoczesnym uruchomieniu wielu aplikacji. Dzięki przejrzystemu aparatowi o rozdzielczości 50 megapikseli uchwycisz każdy wyjątkowy moment. Funkcja Link Boost automatycznie wykrywa zmiany w połączeniu i błyskawicznie przełącza się między sieciami. Niezależnie od tego, czy jesteś w pociągu, czy na grzybach, masz gwarancję stabilnego połączenia. Funkcja Beacon Link umożliwia wykonywanie połączeń telefonicznych przy użyciu Bluetooth. Smartfon OPPO A40m jest odporny na wstrząsy i upadki. 90 Hz częstotliwości odświeżania ekranu zapewnia płynne wyświetlanie filmów, aplikacji i gier. Pojemna bateria z opcją szybkiego ładowania wystarcza na wiele godzin intensywnego korzystania z telefonu. Dowiedz się więcej na stronie euro.com.pl.